Święta Elżbieta i Zachariasz, rodzice Jana Chrzciciela.
Ewangelia świętego Łukasza rozpoczyna się od przedstawienia losów Elżbiety i jej męża Zachariasza. Ta prosta historia ich wiary zaczęła się około roku przed narodzinami Jezusa. Według świętego Łukasza Elżbieta była kuzynką Maryi, przyszłej matki Jezusa. Mąż Elżbiety, Zachariasz, służył jako kapłan w świątyni.
Zachariaszu, Zachariaszu, nie bój się. Bóg wysłuchał gorliwych modlitw, które razem z żoną do Niego zanosiliście. Będziecie mieli syna i nazwiecie go Jan.
Jak to? Przecież to niemożliwe. Moja żona jest już w podeszłym wieku.
Zachariaszu, dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Idź i wychwalaj Go całym swoim sercem. Twój syn Jan będzie wielki, gdyż przygotuje świat na nadejście Pana.
To chyba jakiś sen. Iluzja, przywidzenie. Nie potrafię tego wytłumaczyć. Co się dzieje? Jestem już stary. Chyba oszalałem. Oszalałem.
Maryjo, jesteśmy na miejscu. Twoja kuzynka Elżbieta niczego się nie spodziewa. Zaskoczymy ją.
Wiesz, Józefie, to istny cud, że w jej wieku spodziewa się jeszcze dziecka. Widzę w tym rękę naszego Stwórcy.
Chwalmy Pana i Jego święte imię. Ludzie mówią, że Zachariaszowi odebrało mowę. Ostatnimi czasy bardzo dużo przeżył.
O,
Słyszałam, że spodziewasz się dziecka. Wydaje się to niemożliwe, a jednak Pan czyni cuda.
tak, Bóg był dla nas łaskawy. Gdy usłyszeliśmy tę wspaniałą nowinę, Zachariaszowi odebrało mowę.
Wasze dziecko to znak, znak Bożej miłości.
Bez wątpienia Pan objawił przede mną i Zachariaszem swoją wielkość, ale to ty, Maryjo, zostałaś przez Niego wybrana. Błogosławiony jest owoc twojego łona.
Ale Elżbieto, skąd wiedziałaś, że ja też spodziewam się dziecka? Nikomu o tym nie mówiłam.
Na dźwięk twojego głosu poruszyło się dzieciątko, które noszę pod sercem. Zaufałaś słowom Pana, które się spełniły.
Módlmy się do Niego i dziękujmy Mu.
To chłopiec, to chłopiec! Zachariaszu, urodził ci się syn. Daj mi proszę tę tabliczkę. Zachariasz napisze na niej imię dla swego syna.
Panie, przebacz mi, gdyż nie uwierzyłem w Twoją potęgę. Nazwę syna Jan. Wychwalajmy naszego Pana.
Przemówił. Zachariasz przemówił. To kolejny boski cud. Nazwiemy twego syna Jan, co znaczy Bóg jest łaskawy.
Panie, chociaż jesteśmy biedni, chcemy Ci się odwdzięczyć. Przyjmij te dwa gołębie. Z całego serca dziękujemy Ci za syna i za to, że wybrałeś Jana, aby przygotował świat na nadejście Pana.
Ewangelia świętego Łukasza nie wspomina o tym, co się działo z Elżbietą i Zachariaszem po narodzeniu Chrystusa. Wiemy jednak, że zgodnie z boskim planem przygotowywali swojego syna do jego przyszłej misji.